Cześć, tutaj Gabrysia i zapraszam Was na mój podcast. Jest mi bardzo miło, że właśnie włączyliście to nagranie. I dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o tym, jak obcokrajowcy uczą się języka polskiego. Ja zajmuję się tym prawie dwa lata. Studiowałam polonistykę właśnie ze specjalizacją glottodydaktyczną, to znaczy nauką języka polskiego jako obcego. I chciałabym się z Wami podzielić takimi moimi bardzo ogólnymi myślami, ogólnymi spostrzeżeniami o tym, jak, co ja mogę dać obcokrajowcom i co oni sami mogą z tego wziąć, co ja im zaproponuję. Dobrze, słuchajcie, to może zacznę od tego. Są bardzo różne systemy uczenia. To znaczy, to bardzo ogólnie brzmi albo tajemniczo, ale są różne systemy, bardzo bardziej różne kryteria podziału. O właśnie, są różne kryteria podziału. I tam, gdzie ja pracuję, uczę w takiej zwykłej szkole, to znaczy w prywatnej szkole i tam przychodzą dorosłe osoby na kursy. Tak jak wy czasami się uczycie angielskiego, czy może jakichś innych języków jako dorośli ludzie i musicie po pracy pojechać jeszcze na kurs angielskiego, to właśnie ja te, w taki sposób uczę języka polskiego. Uczę głównie dorosłych. I w naszej szkole jest podział na dwa typy uczniów, na dwa typy grup. Pierwsza, pierwsza grupa to są osoby rosyjskojęzyczne albo osoby bardziej słowiańskie, o właśnie tak powinnam powiedzieć, osoby słowiańskie, które znają któryś z języków słowiańskich i dzięki temu te osoby y, można bardzo ułatwić robienie ćwiczeń z tymi osobami albo sposoby wyjaśniania im. To zaraz jeszcze Wam o tym będę więcej mówić. Drugi typ uczniów, którzy są w, naszych, w naszej szkole, to są osoby niesłowiańskojęzyczne, czyli reszta świata. I teoretycznie w tych grupach zajęcia są prowadzone po, po angielsku, ale tak naprawdę no tak powinny być po polsku, więc bardziej tutaj chodzi o taką metodykę, o metodykę, o dydaktykę podejścia do tych uczniów, ponieważ te osoby wymagają dużo wolniejszej pracy, znaczy one potrzebują, one muszą dużo wolniej pracować i nauczyciel też musi mieć większą cierpliwość, ale też większą świadomość rozbijania języka na takie podstawowe elementy. O właśnie, i teraz wracamy do osób rosyjskojęzycznych. Uczenie osób rosyjskojęzycznych jest dużo łatwiejsze albo no, dużo mniej, moim zdaniem mniej wymagające niż uczenie osób nierosyjskojęzycznych. Wynika to z tego, że to ja swoje lekcje w grupach ze Słowianami od razu prowadzę po polsku i nawet nie podejmuję próby mówienia w innym języku, no bo z języków słowiańskich znam jeszcze tylko czeski i słoweński. No większość moich uczniów nie zna tych języków, no więc nie ma sensu, od razu mówię do nich po polsku. I przyjmują to dobrze, dobrze to przyjmują i myślę, że nawet się cieszą. Znaczy, ja takie komentarze słyszę, że się cieszą, że mówię do nich po polsku, no bo yy, i że nie znam rosyjskiego też, bo nie ma takiej pokusy, żeby lekcja przeszła w język rosyjski. I osobom słowiańskojęzycznym jest dużo łatwiej, ponieważ System językowy jest taki sam. System językowy, co mam na myśli? Mam na myśli to, że też są przypadki. Przypadki mają takie same pytania. Logika języka jest taka sama. W taki sam sposób dzieją się takie drobnostki w języku. Drobnostki w języku, słuchajcie. To na przykład ruchome e. Nie wiem, czy jesteście świadomi tego, ale w językach słowiańskich jest ruchome e. Wynika to z historii języka. Może kiedyś o historii języka nagram jeszcze jakiś filmik, odcinek. Wygląda to w taki sposób, że na przykład mamy imię Paweł i jak uczę przypadka, to na przykład mówię tak, że biernik, biernik ma pytania kogo co, widzę kogo co i jeżeli to żyje, to w rodzaju męskim, to mówię widzę Pawła i zobaczcie, że to e znika, prawda? Powinniśmy powiedzieć jest Paweł, więc widzę Paweła, ale jednak widzę Pawła. No i dla Słowian bardzo często to jest naturalne, że oni muszą, że oni po prostu w głowie już od razu redukują e i ja nie muszę im tego tłumaczyć. A dla osób, które nie są Słowianami, to wszystko jest szokiem i pokazuje, jak bardzo język polski jest, jest zawiły. Tak? I te osoby mówią, Boże, znowu wyjątek, znowu wyjątek. Wiecie, no to nie są wyjątki. <laughs> To jest regularne, tylko żeby wiedzieć, że to jest regularne, trzeba znać... Ojejku, co trzeba znać, słuchajcie? Ja myślę sobie, że czy historię języka trzeba znać? Trzeba po prostu widzieć cały język od góry. A osoba, która dopiero się uczy języka polskiego, nie jest w stanie spojrzeć na język polski od góry. Więc to jest taki problem. Dobra, wracamy do grup słowiańskich znowu. Słowianom też łatwiej się uczyć polskiego, ponieważ są takie same czasy, to znaczy są takie same kategorie czasu, przyszły, przeszły, teraźniejszy i aspekt. Są też na przykład formy wyrazowe, mają często taką bardzo podobną, bardzo zbliżoną, bardzo zbliżoną kształt, tak? I kiedy mamy zaimki, to one oczywiście mnie, twój, jego, jemu, one są tak dosłownie, kiedy na to patrzymy, tak, no to będzie, będzie to wyglądać inaczej graficznie, ale zastosowanie tych słów będzie do siebie zbliżone i jakby trudnością będzie zapamiętanie właśnie tych drobnych różnic. A dla osoby niesłowiańskiej to będzie też bardzo, bardzo wymagające, żeby czasami zrozumieć, jak działa zaimek, prawda? To o tym jeszcze może o, o samym rozumieniu zaimków, o tym, po co je mamy, o tym może nagram jeszcze kolejny odcinek. Okej, dobrze. No i z osobami słowiańskimi myślę, że w ogóle da się bardzo szybko nauczyć języka polskiego. Oczywiście, co to znaczy szybko? Szybko, yy, szybko zależy od determinacji ucznia i od tego, na czym nam zależy, bo jeżeli chcemy pięknie pisać, to będziemy na to potrzebować dużo czasu, ale jeżeli chcemy po prostu robić zakupy, rozmawiać z Polakami i nie dbamy o gramatykę albo i tak spokojnie do tego podchodzimy, że się nie napinamy o to, że musi być perfekcyjnie, to myślę, że słuchajcie, trzy miesiące po prostu, nawet kurczę, nawet szybciej, szybciej, myślę, że nawet szybciej. Jeżeli ktoś po prostu tylko chce, nie przejmuje się tym, jak mówi, tylko po prostu mówi, Serio, mówię może nawet tydzień, jeżeli ktoś jest taki zdeterminowany. I oczywiście to nie będzie taki perfekcyjny polski, jakim <laughs> ja do teraz, teraz do Was mówię, <laughs> ale będzie taki poziom, który nas satysfakcjonuje. Dobrze, więc w ogóle osobami, myślę, że osoby słowiańskojęzyczne przeżywają frustrację, kiedy pojawia się na przykład gramatyka i ojejku, są jakieś zmienne, czu, czu. I ja mówię, no słuchajcie, no to nie ma reguły, po prostu tak jest. I te, tak bardzo często niestety muszę powiedzieć, no bo kiedy się nie zna historii języka, a ja nie jestem w stanie wprowadzić historii języka osobom, które w ogóle nie znają tego języka, no to, no to muszę to przedstawić jako wyjątek. Więc tak brutalnie postępuję i mówię, sorry. No, więc osoby słowiańskojęzyczne przeżywają frustrację, ale oni są świadomi tego, że naprawdę szybko zaczynają mówić. I moi uczniowie słowiańscy ciągle mówią, no ale słabo, ja źle mówię, ja źle mówię, ale później sobie myślę, że no, mam osoby, nie wiem, na przykład uczę Hindusów albo Turków i och, no oni nawet te pierwsze zdania, które budują po polsku, to one, to one nawet czasami są trudne do zrozumienia dla mnie, a ja jestem dosyć odporna albo bardzo domyślna w tym, co oni mówią. Więc dla mnie to nie jest jakimś większym problemem, żeby ich zrozumieć, ale czasami też to jest trudne. No więc słuchajcie, osoby słowiańskojęzyczne w tym momencie trochę je porzucam i o trudnościach osób słowiańskich w nauce języków słowiańskich yy, nagram jeszcze kolejny odcinek. Teraz przechodzimy do osób nie, yy, niesłowiańskich. Och, no i słuchajcie, to jest po prostu długa, oddzielna historia o tym, <laughs> jak to się wszystko robi. Ja bardzo lubię uczyć osoby właśnie niesłowiańskie. Oczywiście osoby słowiańskie też bardzo lubię, ale kiedy jestem w grupie y, osób z całego świata i one nie znają żadnego języka słowiańskiego, a ja muszę im po- po- przedstawić system, w którym my żyjemy, który my rozumiemy, no to czuję takie fajne, wiecie, taką fajne wyzwanie, potrzebę wyzwania i, i walki o to, <laughs> żeby im to zrobić jak najłatwiej i żeby nie komplikować tego. Co mogę y, powiedzieć jeszcze o tym? O, słuchajcie, y, w ogóle y, osoby niesłowiańskojęzyczne bardzo dobrze uczy się frazami. I to brzmi może szaleńczo, ale słuchajcie, sprawdziłam tę metodę. I jest jeden bardzo dobry podręcznik na rynku i w tym podręczniku właśnie jest, tam się nie tłumaczy gramatyki, tam się nie mówi, że to jest dopełniacz i że dopełniacz ma pytania kogo czego i że dopełniacz ma takie przypadki i że to są takie rodzaje, tylko tam podane jest, podane są takie podstawowe frazy, czyli na przykład proszę kawę, czarną kawę, proszę sok pomarańczowy i proszę, nie wiem, małe radio. I te osoby myślą sobie, okej, to jest rodzaj gramatyczny, to rodzaj gramatyczny jeszcze powiedzmy, że łatwo dosyć wchodzi, chociaż to też będzie skomplikowane dla niektórych. I oni widzą, że jak, jak coś jest, ma na końcu Konsonanty, czyli spółgłoski, to tam nic nie zmieniamy. Jeżeli ma na końcu o albo e, to znaczy, że ma rodzaj nijaki, to też nic nie zmieniamy. A jeżeli ma na końcu a, to znaczy, że jest rodzaju żeńskiego i tam dodajemy on albo e. I wiecie, to jest takie maksymalnie uproszczone, tak? Nie wchodzimy w to. No ja wiem, że też automatycznie odbieramy temu człowiekowi taką opcję, żeby mówić jem dobrą zupę, bo oni myślą sobie, że tylko z proszę się robi proszę czarną kawę, a niekoniecznie, że z mam, jem, gotuję i z innymi. Ale to przychodzi wszystko z czasem, tylko trzeba być otwartym na to i trzeba cierpliwie obserwować i wnikliwie obserwować. Dobrze? Więc uczy się frazami obcokrajowców, co moim zdaniem jest bardzo dobrą metodą i też oszczędza im takiej, takiego przemęczenia gramatyką, co myślę, że jest ważne na początku, no bo ci ludzie też bardzo często męczą się koszmarnie z fonetyką, z samym czytaniem. I ja wiem, że osoby słowiańskojęzyczne mają też ten problem. I wiem, że słowiański akcent jest bardzo silny, prawda? I osoby słowiańskojęzyczne, na przykład Rosjanie, Białorusini, którzy mówią po polsku fantastycznie, och, mówią fantastycznie, ale gdzieś taki zalot będzie i my to usłyszymy i tak. A osoby, które nie znają żadnych języków słowiańskich, też mają taki problem i dla nich to jest... To zależy oczywiście od danej grupy. Tak? Japończycy mają problem z ry i ly, osoby hiszpańskojęzyczne mają problem z b i w <laughs> i każdy ma jakiś inny problem, ale bardzo często ci ludzie muszą naprawdę złamać sobie język, żeby coś powiedzieć, a myślę, że Słowianie tak nie mają aż tak dużo takiego problemu. I ja to widzę szczególnie po grupach moich Hindusów, którzy, no, mam takich walecznych, mam takie waleczne osoby w grupach i oni naprawdę, słuchajcie, są dla mnie jak żołnierze, bo podejmują się wypowiadania y, słów. Ja widzę po prostu na ich twarzy, że to, co dla nas jest oczywiste do powiedzenia, na przykład mam ochotę na czarną kawę, to oni po prostu w ich głowach, w ich oczach widzę obłęd, który się już tam maluje i myślę sobie, Boże, zaraz mi wybuchnie na lekcji i po prostu krew mu wypłynie uszami. A on, słuchajcie, walczy, walczy, walczy. Bardzo często to nie brzmi jak polski, ale poprawię go trzy razy, już jest lepiej, nie? I tak właśnie odbywa się uczenie języków obcych. Trzeba dużo walczyć, trzeba być cierpliwym, trzeba trenować, trzeba być otwartym na robienie błędów, bo robienie błędów jest super i do wielu rzeczy nas doprowadza. O tym jeszcze nagram odcinek. I trzeba być cierpliwym, uważnym i być cierpliwym. Tak, myślę, że najbardziej trzeba być cierpliwym. Dobrze, słuchajcie. O czym jeszcze mogę wam powiedzieć? O tym, że kiedy się uczy obcokrajowców, są dwa bardzo ważne elementy. I pierwszym elementem ważnym jest nauczyciel. Ja wiem, że jako nauczycielka <laughs> to moje, to te słowa, które padną zaraz z moich ust, mogą być Ach, trochę krzywdzące też dla innych osób, ale ja na przykład sama po sobie wiem, że jeżeli ja czegoś nie rozumiem, to nie jestem w stanie o tym opowiedzieć innej osobie. Nie jestem w stanie tego wyjaśnić moim uczniom, jeżeli czegoś nie wiem z gramatyki. I zdarza mi się błądzić na lekcjach i mówić głupoty. Ja później oczywiście przepraszam i poprawiam, mówię, przepraszam, to ja źle zrobiłam. Zdarzyło mi się tak kilka razy, ale to też jest ważne, żeby nauczyciel był kompetentny. Dobra, ale słuchajcie, poza nauczycielem jest jeszcze jeden ważny element, który jest dla nas, powiedziałabym, najkluczowiejszy, najbardziej kluczowy <laughs> w nauce i to jest nasze podejście do języka. Nasze podejście do nauki, o właśnie, bardziej nasze podejście do nauki, ponieważ kiedy my mamy totalnie wylane na wszystko, to choćby nauczyciel, nie wiem, no tłumaczył to w najprostszy sposób, bo bardzo często nauczyciele są doświadczeni, mieli bardzo wielu różnych uczniów na swoich kursach, to jeżeli my nawet sami nie mamy ochoty posłuchać tego i zostać na lekcji do końca i wychodzimy wcześniej z zajęć, albo nawet nie kupujemy książek, bo mam takich uczniów niestety, to nauczyciel w niczym nam nie pomoże, tylko później my możemy mieć pretensje do samych siebie, że nie potrafimy nic zrobić w tym języku. I to jest po prostu bardzo ważne, żebyście, żebyśmy, ale też się uczę języków obcych, żebyśmy podchodzili z szacunkiem do naszych nauczycieli i żebyśmy cierpliwie wysłuchiwali tego, co oni chcą nam przekazać, żebyśmy starali się zrozumieć i nadążać za ich tokiem myślenia. I oczywiście ważne jest to, żeby nauczyciel był w stanie się dostosować do swojego ucznia, ale też żebyśmy my byli otwarci na to, co on do nas mówi. Dobrze, słuchajcie, to myślę, że na dzisiaj to będzie wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Bardzo proszę o wysyłanie komentarzy, chociaż nie wiem, jak za bardzo macie komentować, skoro to jest podcast, ale może, może po prostu piszcie do mnie na Instagramie. Zostawiam w opisie mój Instagram i zostawiam w opisie też mój e-mail, więc jeżeli chcecie tylko coś napisać, to jestem bardzo otwarta. I dziękuję Wam bardzo jeszcze raz. Do zobaczenia.